Ta część moich przygód w MineZ udaję się właśnie na północ. Jest tutaj dość spora grupka umarlaków przy wieży, ale postanowię ominąć ich. Okej, myślę, że jest dość spokojnie. Problem jest tylko taki, że nie pamiętam, która strona jest właściwa, to znaczy gdzie jest północ. No i zakładam, że to w tą stronę. Tak więc jest noc. Od ostatniego odcinka nie zmieniło się nic. Jeśli chodzi o ekwipunek, jestem w tym samym miejscu i ruszam dalej. I bardzo szybko już przy śnieżnym biomie znalazłem oto taki też ciekawą zagrodę, nazwijmy to, za jakąś tam starą wieżą. Może coś tutaj odnajdę, ale może też odnajdę zwykły minus, który może jednak zagrozić mojemu życiu. Jednak mamy skrzynkę i całe szczęście dość dobrego. Coś na plus. Jest problem dość z ekwipunkiem, lecz postanowię wyrzucić to na chwilę i zjeść jabłko. O, takim też sposobem mogłem zabrać sobie jakby to kolejną butelkę wody. Naprawdę, jeśli chodzi o MineZ, to standardowo jest mieć na każdą wyprawę właśnie takie 4 butelki wody, ze względu na to, że czasami bazy są dość one są randomowo porzucane i czasami musimy przejść na przykład pół mapy, nie wchodząc, nie mając żadnego zaopatrzenia wodnego. To na przykład będzie przy tym biomie zimowym.
Okej, trochę zgubiłem ścieżkę. Okej, dobra, już widzę most. Więc nie powinno być żadnych problemów z przejściem na drugą stronę. Z dogodnym przejściem. Trzeba pamiętać, żeby wyciągnąć miecz na wszelki wypadek. Zresztą odstrasza przechodzących. Jeśli ktoś ma już miecz tego kalibru, to coś o nim świadczy. Chyba i tak. Chyba że... Nie, dam radę. Dam radę przejść przez ten most. I udaję się teraz na górę. Okej, nie minęła chwila, już widzę przed sobą jakiegoś gracza, który jest dość ogarnięty. Pytanie, czy on do mnie będzie dość przyjazny. Widzę, że ucieka, więc albo powodem jest większa ilość graczy w tym mieście, a taki jest. O fuck. Dobra, mamy kolejnego bandyta po prawej stronie. Spróbuję się ewakuować, ponieważ nie wiem, czy mi to przyniesie jakikolwiek dobry rezultat. Okej, chyba jest dość spokojnie, lecz problem jest taki, że raczej tam nie wejdę. Ze względu na osoby, które są nieco dość nieprzyjazne dla mnie. Kolejną bazą, która jest tutaj, jest ta wieża, która jest gdzieś w tamtą oto stronę, lecz zapowiada się na bardzo ostrą jazdę, jeśli chodzi o tą wieżę, ponieważ to, jak ona jest zbudowana, gwarantuje na pewno dużo wrogich mobów. O cholera. Dużych wrogich mobów w jej środku, w jej wnętrzu. Czego bym chciał jak najbardziej uniknąć, ze względu na to, co się tutaj dzieje. Ale mogę spróbować. Tak więc udaję się do niej. Okej, jestem. Jak widać, jej zalążki właśnie się pojawiają nad horyzontem. Jak widać, ten cały draw distance, jaki jest tutaj w MineZ, ale to chyba podkreślałem w pierwszym odcinku, jest strasznie mały. Co jest z jednej strony dobrym sposobem, ponieważ dość trzeba, powiedzmy, nasi wrogowie widzą nas bardzo, bardzo, ale to już kiedy jesteśmy bardzo blisko, więc jest też tak jakby moment zaskoczenia możliwy właśnie w MineZ. Dobra, jestem przy tej wieży i wydaje się ona dość całkiem spora.
Widzę, że schodzi mi już kompletnie stan napojenia, więc zażyję sobie oto taką butelkę. Widać, że chyba nikogo nie ma, ale nie jestem pewien. Chcę jak najbardziej uważać. Mam jednego gracza, trupa, a to wejście to jest po prostu koszmar. Ale chyba widziałem, że ktoś tam skacze, nie jestem pewien. Może mi się po prostu przewidziało. Okej, jest dość czysto i pusto. Postanowię się rozwalić tego gracza, może ma jakiś ciekawy sprzęt. O cholera, zjadło mnie. Niezbyt ciekawy, zważywszy na to, że zabrał mi aż 3 serduszka. Okej, mamy miejsce na kolejne ciasteczka, więc po prostu zjem jabłko. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, by wchodzić na taką wysokość, jest to przede wszystkim parkour, więc raczej sobie jednak odpuszczę. Ale jaki lód znajduje się w tych skrzynkach, no to akurat zachęca mnie do tamtego przejścia, dojścia. Ale jednak odpuszczę ze względu na to, że już kręcę to, więc nie chcę sfelić już w drugim odcinku. Tak więc kolejną rzeczą jest udanie się dalej na śnieżny biom, ale ominięcie osady, w której zostałem, powiedzmy to, dotkliwie zaatakowany. Ale też ominięcie właśnie takich górek, które nie są zbyt dobre na właśnie przeżycie w tym oto modzie. Tak więc spróbuję dojść do pierwszej lepszej osady, jaka będzie przede mną. Oj, zostałem zabity jednak. Bandyta, który mnie dotkliwie pobił. Obszedł mnie z kompletnie drugiej strony, może to był ktoś inny. Nie jestem pewien teraz, zobaczę dokładnie na nagraniu, lecz swój żywot skończyłem już w drugim odcinku, co nie znaczy, że dalej, że już przestanę to właśnie w tym momencie kręcić. Otóż nie, próbujemy dalej swoich sił, tym razem pominę cały początek i nazwijmy to ogarnę, co się dzieje, co będzie się działo, kiedy już zdobędę doświadczenie, tak więc zobaczmy.
Okej, i jestem na początku po raz drugi. Mam nadzieję, że nie ostatni, ani nie pierwszy. Bo pierwszy już był. Ale mam nadzieję, że nie ostatni, ponieważ MineZ jest to bardzo szybka gra. Tak więc w każdej chwili mogę zginąć, tak jak to właśnie było przed chwilą. Jestem w bazie Koaho. Boże, co to za nazwa. I wydaje się tu dość pusto, co mnie bardzo cieszy. Ze względu na wyposażenie, jakie mogę znaleźć. Jest tutaj dość skomplikowane są te przejścia. Okej, ktoś jest. Ja nie jestem pewien, co chcę zrobić, ponieważ stoję w miejscu. Okej, idzie. Więc pewnie mnie jeszcze nawet nie zauważył. To tyle dobrze. Okej. To więc gdzie on się podział? Nie mam zielonego pojęcia. Wziąłem go na tym moście. Ale zniknął. Możliwe, że się wylogował albo jest w jakimś innym miejscu, pomieszczeniu. Ponieważ skrzynki są nienaruszone. Ups. Gdzie jest zombie? Z tyłu? W wodzie, okej. Zaczynają się już respić, więc szybko zbieram całe to wyposażenie, które jest... O cholera. A i mnie dziabnął. Okej, powinno mi już być wszystko pod kontrolą, jest. Co mamy? Rotten Flesha i Cocoa Beans, więc nie jest to może być ciekawy. Lód, okej, jest ten nasz kolejny człowieczek. I a jest dość, nazwijmy to, przyjazny. Nie żebym wątpił w niego.
Ale zakładam, że nic tutaj już więcej nie znajdę w tej oto bazie, ze względu na to, że nieźle pewnie obrabował. Żadnych potionek. O, coś, jakieś mięsko jest. Chętnie wezmę. Ze względu na jakiekolwiek wyposażenie, które by mi się przydało. Ale wiele skrzynek pominął. Tu mamy kolejną. Cocoa Beans. Tutaj tak samo. Mamy 3 Cocoa Beansy i dość dużo grzybków. Nie wiem, czy grzybki się stakują. Niestety nie. Co nie jest dobrą wiadomością dla mnie. Ale myślę, że to jest chyba już wszystko, co tutaj mogę znaleźć, więc udaję się do Somni, która jest około 500 kratek w stronę północną. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Właśnie idę, idę i oto widzę, proszę bardzo, takiego oto pana, który wyraźnie mnie nie widzi. Chociaż ma skina z twarzą odwróconego do tyłu. Sam teraz takim panem wykonać. Mogę go zabić, ale ja tego nie chcę robić. Chociaż trzeba. To w końcu taki mod. Z drugiej strony zabierze on mi cały lód. Tutaj jest dość nieciekawa sytuacja, bo jeśli on zdobędzie coś lepszego, postanowi mnie zabić, a to nie jest zbyt dobre. Tak więc pozostaje mi albo się zagłodzić, albo jednak stoczyć z nim pojedynek. Tego nie chcę robić. Ze względu na to, że nie jestem dobrze uzbrojony. On też zresztą nie jest dobrze uzbrojony, lecz jak już powiedziałem wcześniej, to nie jest dobry moment na rozpoczęcie walki. Mam strasznie nieudolne ręce, bo nie mogę wyskoczyć z tej wody. Okej, żeby teraz zdobyć jak najwięcej lutu. On idzie do budynku po prawej stronie, chyba poszedł. Po lewej, ja idę na stronę prawą.
Dzięki czemu też coś zdobędę. Lecz problem pojawia się jest taki, że dla niego to może i kradnę jego, może i temy i to jest... I robi się taka zazdrość i wrogość w stosunku do innych osób, które są w danej osadzie, więc chcę się streszczać jak najszybciej i stąd spadać. No chyba, że dojdzie po prostu do konfliktu zbrojnego. Szczególnie dobrze, że znalazłem to. O, to już jest świetna wiadomość. To tym bardziej powinienem się chyba uleczyć. Ze względu na to, chociaż nie. Mogę to zrobić jedząc melony dość. Okej. To jest jakiś jeszcze noob. Noob, go away. Go away. Nie, jak już powiedziałem wcześniej, jak już było w pierwszym odcinku, nie chcę żadnych teamów. Ale nie chcę też go zabijać, chociaż... Wait a minute. On nie miał pancerza dolnego, czy też dolnego, nie miał nóg i nie miał spodni i kurteczki, nazwijmy to kurteczką, zbroją na klatkę piersiową. Nie, on ma hełm Szczejna. Okej. Mój błąd, że go jednak nie zabiłem. Ale nie, wątpię, żebym coś tutaj znalazł. Nie ma szans. W takim razie chyba będę musiał się... Cholera, cholera, cholera. Nie chcemy tego zombiaka. Dzień nastaje. A ten oto człowieczek mnie bardzo mocno denerwuje. To jest jedna z głupot. Tam jest źródło. Dobra, to napełnię sobie... Jesteśmy w końcu na bagnach, więc z wodą problemów nie ma. Czasami właśnie się ledwo co skrzynki odświeżają i mamy nowy lód. Okej. Skoro już na tej zasadzie to działa, to powinienem też ten dom sprawdzić.
I jeszcze raz. Świetnie. Ok, więc jeszcze tylko zdobyć miseczkę i powinienem mieć... Coś na... Nie wiem, czy ten gościu biegnie do kościoła, czy nie biegnie. O cholera. Ojej. Okej. Mam potionki. Myślę, żeby uciekać stąd. Zanim zauważę, że zabiłem kogoś i mam jego lód. Tak więc kolejna najbliższa osada to jest... To właściwie nie ma najbliższej osady. Kieruję się na stały ląd. Goodbye, Somnia. Boże. Mniejsza o to.